Witajcie w kolejnym filmiku. Miałem już zakończyć serię Otwieramy Just Kick It, ten Just Kick It numer 2 z 2015 roku, ale niestety jakoś tego nie mogę zrobić. Cały czas gdzieś tam trafiam na te gazetki i tym razem w kiosku jakimś tam okolicznym trafiłem jeszcze dwie sztuki. No i jak to ja, nie udało mi się przejść obojętnie obok tego kioseczku. I teraz będziemy sobie tutaj otwierać. To może już na gazetkę nie będziemy zwracać uwagi, tylko konkretnie przejdziemy oczywiście do zawartości tego, co jest. Gazetki pójdą jak to zwykle na makulaturkę, bo już oczywiście przeczytałem to kilka razy nawet. <laughs> A zobaczymy, co jest w tych saszetkach. Mam nadzieję, że w końcu i mnie się coś trafi ciekawego, bo ja akurat z tych gazetek nic fajnego dotychczas nie wyjąłem. Takiego naprawdę fajnego typu Legenda czy Double Travel. Tak więc oczywiście kolejne karty mamy tutaj Lewandowskiego i Cristiano Ronaldo. Tak więc to będą wszystkie te karty na wymianę. Wszystkie one są wymianowe. I zobaczymy teraz, co się trafi. Co się trafi. Może zrobimy takie sobie tutaj. A tu będzie Lewandowski, tu Ronaldo. Te dwie były. Te będą z jednej gazetki, te z drugiej. Zobaczymy, czy lepiej się trafi tutaj wersja Lewego czy Ronaldo. Która gazetka będzie lepsza. Pierwsza Lewandowskiego i już patrzymy, co tutaj jest. Mati Godin i mamy Master Akinfiejew i mamy International Star Didier Drogba. Super fajna karta. Tak więc w pierwszej saszetce u Lewandowskiego trafiliśmy Mastera Akinfiejewa i International Star Didier Drogba. Oczywiście jest to moja karta powtórkowa, tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany wymianą na te karty, to tam zapraszam na Facebook i zobaczymy, coś tutaj będzie ze strony Ronaldo. Samuel Balut, Henderson, Rodriguez, Ndianga i mamy Dario Srna. Dario Srna z Szachtara Donieck. Tak, na keyplayerze. Tak więc troszkę gorzej. Troszkę gorzej, więc jedziemy druga saszetka ze strony Lewandowskiego. Zobaczymy, co tu się uda trafić. Halsti, Schmelzer, Farf. O! Ale strzał, słuchajcie, rewelacja. Ian Rush. Ian Rush z Liverpoolu, no słuchajcie, super, ja pierdzielę, no piękna karta i jeszcze fans favorite Joe Hart, no pięknie, a Iana Rusha mam oczywiście na wymianę, bo już mam tę kartę, tak więc to będzie karta do wymiany. No myślę, że już w tej chwili <laughs> Ronaldo nie ma szans. Nie ma szans na to, żeby wygrać. Wreszcie i mnie trafiła się karta legenda w tych gazetkach, bo widziałem u kilku osób na filmikach, że wyrywali legendy, a mnie dotychczas to się nie udawało, a tym razem wreszcie ja z gazetki Just Kick It wyrwałem legendę. No super, rewelacja. Bardzo jestem zadowolony, no już nic więcej mi nie trzeba. Zobaczymy jeszcze tutaj dla formalności ze strony Ronaldo, co się trafiło. Tutaj herb. No i to raczej można powiedzieć, że pusty przebieg, bo La Decima to jest nic takiego wartościowego. Słuchajcie, no można powiedzieć, że Lewandowski tutaj normalnie obił jak uczniaka Ronaldo, bo z tej strony trafiły się naprawdę super karty. Ta gazetka jest bardziej, dużo, no bardziej, nie ma porównania, no. Fans Favorite, Joe Hart to oczywiście na wymianę, International Star Didier Drogba też na wymianę i super karta Ian Rush z Liverpoolu, legenda, też oczywiście na wymianę. Jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dopiero niedawno z kimś się tam wymieniłem na tą legendę, a teraz jest już u mnie. A ze strony już dla formalności Ronaldo, Key Player, Dario Srna i La Decima. Tak więc kompletny shit. Tak, <laughs> trafić taką gazetkę to naprawdę dużo, dużo, duży, duży zawód. A więc dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Słuchajcie, rewelacyjna Rewelacyjny unboxing gazetki Just Kick It z Ianem Rushem. Ian Rush. Tak więc wszystkie karty trafiłem, wszystkie legendy trafiłem normalnie z saszetek. Jestem bardzo, bardzo zadowolony i bardzo wszystkich zapraszam. Tych, którzy by się chcieli wymienić, Ian Rush jest na wymianę, tak więc zapraszam na Facebook, na profil Wladek CK, Wladek CK. Do zobaczenia, cześć!